Smaki jak widać są bardzo różne. Mamy też smak Duriana, ale chyba się nie zdecydujemy. Smak Duriana to ten żółty, jeśli Paweł chciałby zaryzykować. Czy się odważy? E... Niestety wybrał fioletowy. A nie, fioletowy wybrała pani. Fioletowy to smak taro. Brzmi równie tajemniczo. Powiecie co to jest? Nie ma? A jest, jest dla nas kokosowy w Tajlandii. Wszystko miało być z kokosowym. Okazało się to niestety kłamstwem Dobrze, chociaż są lody kokosowe. Będziemy mieć kokosa. Tu Paweł. To kokos. Kokos wygląda bardzo dobrze jest doskonały. No. <noise> tak. Kokąc w Tajlandii, jemy w następujący sposób, Ty już wypiliśmy mleko. <noise> Ale poszedł glut. Pokaż w może pokażmy okolice. Mamy tutaj fantastyczną świątynię, którą pewnie nie jesteśmy zainteresowani, bo wsi glutki. Jest też wielka głowa budy. Paweł jeszcze zje rybkę. Proszę Paweł, rybka. Zamurkujmy jeszcze tylko w rybkach. Pokaż nam rybki. Ochyda.